Witamy Was bardzo serdecznie. Wracamy z naszym usteckim przeglądem sportowym, ale także chcielibyśmy Wam przedstawić nasz program ferii zimowych, który już zaczynamy od czternastego lutego. Rafale, od czego zaczynamy? Poniedziałki, środy są i oczywiście czwartki z Ośrodkiem Sportu i Rozwoju. W poniedziałek zaczynamy z...
Z grami i zabawami na naszym Orliku, gdzie będziemy Was animować do ruchu na świeżym powietrzu.
Środy mamy bardzo inspirujące, inspirujących gości, między innymi mamy panią
Basia Madejczyk,
Basię Madejczyk, a Basia Madejczyk jest teraz bardzo na topie, ponieważ mamy aktualnie trwającą olimpiadę, więc myślę, że warto przyjść troszkę Basi posłuchać, a przy okazji fajnie pograć, pobawić się wspólnie z innymi dziećmi. Natomiast w kolejną środę, drugą środę ferii zimowych zaplanowaliśmy spotkanie z kim, Rafałku?
Adamem Jakubowskim, czyli będzie troszkę groźnie, bo będą sztuki walki.
Natomiast czwartek typowo fajnie na gminnym lodowisku będziemy starali się spędzić z dziećmi czas, jeżdżąc na łyżwach. Więc myślę, że warto nas odwiedzić, warto z nami być. I co, Rafał, jakbyś jeszcze dodał?
No dodałbym, że w końcu będziemy w te czwartki mieć troszkę zimy, mimo że zimy nie ma.
Oby. Oby, żeby zima była, będzie wtedy lepienie bałwana i inne gry i zabawy fajne ze śniegiem na naszym Orliku, na usteckim naszym Orliku. Do zobaczenia.
Jasne, ruszajmy się, zapraszamy.
Do zobaczenia.